Dzień dobry Państwu, ładna, słoneczna pogoda, warunki wprost idealne do gry w piłkę.
Un saluto a tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune. Le squadre escono dal tunnel, facciamo un po' di rumore per accoglierle come si deve.
Miło się będzie komentowało dzisiejsze spotkanie. Ze stanowiska dla komentatorów serdecznie witają Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Formazione di casa che si affida a questo 11 di partenza. Con il numero 12, Bartolomiej Drągowski.
Zapraszamy do spędzenia wieczoru w naszym towarzystwie.
Con il numero 14, Martin
Ekipa Vipers kontra Lions.
Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka, Darku.
Caceres.
Wprawdzie to spotkanie towarzyskie, ale myślę, że emocji nam dziś nie zabraknie.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Nikt teraz nie przeszkadza. Rodrigo dogrywa piłkę i mamy bramkę. Ładnie rozpoczęli to spotkanie. Teraz gra powinna nam się otworzyć. Na pewno na tym to się nie skończy. I mamy otwarcie w tym meczu 1-0.
Rete della formazione ospite con il numero 15, Kai Havertz.
Franck Ribéry. Ribéry z piłką. Może dośrodkować. To może być wyrównująca bramka. Faul, sędzia nie ma wątpliwości, dyktuje rzut karny. Za chwilę wszystko może się wyrównać. Rzut karny, aczkolwiek moim zdaniem powinna być jeszcze żółta kartka.
Na całe szczęście sędzia nie wymierzył w tej sytuacji większej kary.
I mamy gola z rzutu karnego.
No, bardzo ładnie strzelił z rzutu karnego.
Uderzył spokojnie, bardzo precyzyjnie.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero 13, Franck Ribéry.
A więc mamy zmianę. Jest 1-1, remis. Nieczysto wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Ależ to wybronił! Co za interwencja, proszę państwa! Koledzy z zespołu są jego dłużnikami.
Takie parady można oglądać bez końca. Wspaniale się zachował przy tym strzale.
No, dobrze przeczytał to obrońca. No, mogą teraz skarcić rywali. Larsen. Może stąd strzelać! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Piłka ląduje w bramce.
Oglądamy ponownie powtórkę bramki. Trzeba przyznać, że bramkarz nie zachował się tutaj najlepiej.
Ha segnato la formazione di casa con il numero 23, Ante Rebic.
Skoro nie był w stanie wyłapać pierwszego strzału, powinien wybić piłkę gdzieś w bok, a nie prosto do rywala. Potem dobitka była tylko formalnością.
Juan Mojica. Nicolas Dominguez. Vipers coraz bliżej do bramki rywali. Wbrew przepisom przerwana akcja, żółta kartka wisi w powietrzu. Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać. Z tego może być bardzo groźna sytuacja, szczególnie że do piłki podchodzi teraz Franck Ribéry.
Ładnie schwycił, utrzymał piłkę po tym uderzeniu z rzutu wolnego. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Świetna obrona. I przy piłce Sissoko. Richarlison. Świetne teraz zagranie. Rodrigo. Dobrze, skuteczny bramkarz. Atakują wzdłuż bocznej linii. Mogą ich teraz skontrować. Wspaniałe podanie. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Dobra interwencja we własnym polu karnym. Okazja do dośrodkowania. Franck Ribéry. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Rebić. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Rebić. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Mogą teraz skarcić rywali. Rodrigo. James. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Strzał głową go nie, ależ obrona fantastyczna. Ma miejsce, by dośrodkować. Ładna okazja. Uff, co za interwencja. Strata Lions, rywale rozgrywają. Rebić. Pewna interwencja bramkarza i nie ma gola.
Takie główki on wyłapuje przez sen, a oni chyba śnią, jeśli myślą, że takimi strzałami go pokonają.
Nie dawali rywalom spokoju, aż wreszcie udało im się przejąć piłkę w środku boiska. Rebić. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Rodrigo Moreno. No, szukają akcji, która da im wyrównującą bramkę. Mozolnie konstruują atak pozycyjny. Obrońca się pogubił. I piłka wybita do przodu. Odzyskali piłkę w środku pola. Lions w ataku, czy zagrożą rywalom?
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Pokonuje z piłką kolejne metry. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Richarlison. Obrońca na posterunku. James, brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Z rzutu rożnego w pole karne. Podniesiona chorągiewka, spalony. Jest 2-1 po pierwszej połowie. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejną.
W tej drugiej połowie zespół Lions musi się wziąć do roboty. Sissoko z piłką teraz. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Ruszył z piłką do przodu. Szuka pomysłu na skończenie tej akcji. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym. Jest szansa na kontratak. Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
Franck Ribéry. Ante Rebić. Za szybko stracili. Rodrigo Moreno. Richarlison. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Vipers coraz bliżej do bramki rywali. Przedziera się teraz ze skrzydła. Jest teraz atak. Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę państwa. Bez wątpienia był faul w polu karnym. Sędzia wskazuje na 11 metr.
Na dodatek to było brutalne wejście, za które zawodnik powinien dostać żółtą kartkę.
Tak jest. Jedenastka wykorzystana.
To się nazywa tupet. Wywiódł w pole bramkarza, nabrał go, że będzie strzelał przy słupku, a uderzył w środek bramki, gdzie nie było już nikogo. Golkiper pospieszył się z interwencją przy tym karnym.
Ha segnato la formazione di casa con il numero 13, Franck Ribéry.
Wynik 3-1 nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa i obie drużyny dobrze o tym wiedzą. Ante Rebić. Darko Lazović. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
Ricordiamo che nel bar dello stadio sono presenti anche cibi vegetariani e vegani.
Z rogu w pole karne. Świetnie blokuje obroń. Może uderzać na bramkę. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Oglądamy ponownie powtórkę bramki. Trzeba przyznać, że bramkarz nie zachował się tutaj najlepiej. Skoro nie był w stanie wyłapać pierwszego strzału, powinien wybić piłkę gdzieś w bok, a nie prosto do rywala. Potem dobitka była tylko formalnością.
No, 4-1. Przewaga ogromna, ale nadzieja umiera ostatnia.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero 5, Sandro Tonali.
Obrońca się pogubił.
Jest okazja! Udanie broni, piłka cały czas w grze. Jest okazja, by uderzyć. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Dogrywa nieco za siebie. Mamy bramkę!
Doskonale zachowali się po stracie piłki, nie spisali całej akcji na straty, tylko natychmiast założyli wysoki pressing. Nie dali rywalom czasu na spokojne rozegranie, wykorzystali błąd, przejęli piłkę, teraz mogą świętować. No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Ha segnato la formazione di casa con il numero 6 Jens Stryger Larsen.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Darko Lazović. Idzie z piłką do przodu. Nieprzemyślana próba odebrania piłki. To się może źle skończyć. Ma trochę miejsca na strzał. Udanie zablokowali ten strzał. I tak oto tracą piłkę. Świetnie teraz dostrzegł partnera. Za wcześnie ruszył do podania. Spalony. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Havertz. Sissoko z piłką teraz. Świetna piłka na dobieg. Ładna okazja. Świetnie interweniuje. I będziemy mieli rzut rożny. Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. No gdyby nie on, byłby gol. Akcja zatrzymana. Ależ przeczytał to jak profesor. Źle kryje, jest okazja. Jest groźnie, może strzelać. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Nicolas Dominguez. Lewandowski przed szansą, ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę. Brawo!
Jakimś cudem to obronił.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
Wybrali krótki wariant rożnego. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. Ciekawe, jak to rozwiąże. Nicolas Dominguez. Lewandowski. Piłka ląduje w bramce.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie.
E c'è il gol della squadra di casa
Bramkarz bez szans.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa i piłka ląduje w siatce.
con il numero 10 Roberto Lewandowski.
To jest gol samobójczy. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Znowu wpakowali piłkę do własnej bramki. To naprawdę nieprawdopodobny pech. Nie mają dzisiaj szczęścia. No, sprawili miły prezent rywalowi, strzelając gola samobójczego. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Lions dobrze w ataku, może być groźnie. Richarlison trochę się zbliżył do pola karnego. No nie, to mu zupełnie nie wyszło.
Chciał ładnie zmieścić piłkę przy słupku, czy może nawet w samym okienku, ale kompletnie źle się złożył do strzału. Efekty wszyscy widzieliśmy.
Ma sporo wolnej przestrzeni na skrzydle. Czy będzie bramka? Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Do końca spotkania pozostała minuta, chyba że arbiter coś doliczy. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Koniec spotkania. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Spokojne zwycięstwo.
Nikt teraz nie przeszkadza.